Siemanko, z tej strony Wiktor, mój kolega Co tak cicho?
Filip. Nie wiem.
Dobra, powiedz po prostu głośno.
Filip.
Dzisiaj nagramy sobie odcinek z...
Last letter.
Czyli, że piszemy angielskie słowa na daną literę.
Dobra, chodź.
Polecam tą gierkę oczywiście bardzo serdecznie, bo grałem z nią z kolegami. A stworzyliśmy tę grę po to, aby grać w nią na tym kanale. O! Filipu, co znajdziesz na O? Oman.
Taki kraj.
Ja napisałem nigdy.
Widziałem. Co? Co ty napisałeś? Wiktor!
Fuck yeah. Nigga. Widzicie, na tym polega ta gra. Możecie tutaj sobie czas nawet powiększyć. Filma na spację ja mam na tym. Ja mam po prostu na telefonie, mam na jakimś w praktycznie prawym dolnym rogu. Eating, Filipku. Good boy. Odran. Odran. O, co ty piszesz? Weź spacja szybko. Bo i tak. No, Filip przegrał.
No po co mi użyjesz spację? Dobra.
No daj mi jakąś.
X. Nie myślałam, że coś wymyślisz na X.
X-ray.
Yeti Kotleti został sam.
Is. Skill.
LeBron.
Lemon. On.
On.
Jakie jest słowo A online? Widzowie, przy okazji widzicie, oglądając nasze odcinki możecie coś się uczyć różnych słówek.
No czasem.
Na przykład dum. Mom. Na przykład.
Ja, że ty tego nie wymyślisz.
Moment. Entity.
Yeti już było, więc nie możesz Entity.
Mamy.
Znaczy Yeti.
Widzowie, mamy yes.
Yes.
Sir.
Sriracha.
Siracz. Searing? Jest takie coś jak searing?
Przecież jest taki sos.
Weź sobie spację.
Ale ja nie wiem.
Searing. Mówiłem.
Co? Jest takie słowo?
Ring.
Nie.
Ringi, stringi.
Co?
Ging. Gingerbear. Ready. Już nie może. Yes, ani Yeti. Yes, please. <laughs> I takim oto sposobem Filipek może przegrać. No, takim oto sposobem Filip dostaje ostatni okrzyczał. Klikamy znowu join. Gramy jeszcze tak.
Co ja w ogóle robię?
I Filip dostaje literkę. O nie, Olek do mnie dzwoni.
Jaką? B.
Gramy. Dobra, gramy dalej. Doming. To jest my?
Tak.
Oczywiście nic innego jak widzowie Niggers. Oczywiście nie jesteśmy żadnym teamem.
Yeti?
Je. Yes. S. Dobra, weź się lecz.
<laughs> No co to?
Ja sobie biorę. C. Cool. LOL. LOL.
LOL.
Link znajdziecie w opisie. Żartujemy oczywiście. Nie ma żadnego tam linku. King. Mamy również garaż. Dużo osób raczej nie będzie ten odcinek oglądać, ponieważ to jest angielski odcinek bardziej. No ale jak widzicie, no to ogólnie piszemy jakby, ale gadamy po polsku.
Yeti
Filipku, oczywiście piszę time, bo Filipkowi time leci. Mem. Nie. Emerald. Ald.
Alder. Alder, Bildyl, Artem Artem Besej. Dere.
Nie wiem, co to znaczy, ale coś na pewno.
Dyrektor.
Ja nie mogę, to jest dyrektor, a nie dyrektor.
A dobra, tam była dere. Dobra, masz A.
O.
A. Ermi?
Ta armia.
Bom.
Bum, bum.
Bumbo klap.
Bum, bum, bum.
Modhers. Filip Mother, ja Modhers.
Co?
Mothers, znaczy się. Six, sex.
Co? Wiktor.
Club.
To jest klap.
Nie wiem. Apple Watch.
Pyl.
Jak widzicie, to Filipowi podpowiadam, ale on jest lepszy z angielskiego niż ja ogólnie. Online. Bo chcemy jak najwięcej ogólnie.
Ta. Ne.
Nerd. Doom.
Nie, nie mogłem.
Duck, Duck. Chyba było. O, kill, niechcący akurat to wpisałem. Widzowie, nie piszemy tego do was, nie zabijajcie się oczywiście. Il?
Il. Il. Il.
Znasz jakie słowo?
Nie. Nie.
Dobra, oczywiście Wiktor przegrywa. Ale gramy.
Jestem najlepszy z klasy z angielskiego.
Ostatnia runda?
No.
Ja myślę, żeby sobie pyknąć. Ostatnia rundka i wstawimy to. Ogólnie Filip mi powiedział, że lubisz czoko.
<laughs> Nie wiem co.
Ja żartuję. No,
A co?
Pink. Czyli Filipa ulubiony kolor. Czyli różowy. Kingdom. Co?
Królestwo. Królestwo. Królestwo.
Jest takie coś jak Mil?
Królestwo.
A Milk, ale Mil napisałem. Nie wiem, czy jest takie coś jak Mel. Mil. Jest?
Nie ma. No jest mil. Znaczy nie wiem, jak jest po polsku.
Seks wpisałem.
Wiktor!
Ej, serio ta gra jest trochę dziwna.
No. Że na takie rzeczy.
Żeby takie rzeczy było można wpisać, ja tak po prostu sobie takie rzeczy wpisałem. Będę musiał to jakoś, będę to montował, scenzurować, nie? Dobra, weź no. S, S, po prostu S.
O, co jest?
Umbrella. Time, Filipku.
Z.
Zik.
Jakie zik? Co to znaczy zik według ciebie?
Ziko.
Zibra, zubra. Zodaj, zo, zo. No zodaj. No zodaj. Zo.
O, zo? Nie wpisałem zo, tylko zo.
Zo.
Zol. Moders. Here. Her. Here.
S.
Dzięki. Restaurant. Rant.
Daj po prostu rant.
Ranting. Ting. Sack.
Ha, ha, ha.
Som.
Sung. Co? Czemu nie?
Sama.
No właśnie nie wiem, o co chodzi. To nie jest angielskie. A, podaj się.
Samal. Co? Amal.
Jamal.
Jamal. Jamino Jamal. Ikewe.
Co?
Amala.
Ej. Mala. Jamala.
Mala. Co? Mas.
Alas. Alas. Podwójne S.
Alaser.
Alejzer.
Alesing? My się powiększa. Jest to bot. I piszemy wszyscy Hun.
H. Co?
Hunk? Gorilla.
Wiktor to taki gorilla.
Waterman. A.
A.
Al.
Lol. Paweł.
Lil.
Little.
Lom. O, ompa.
<laughs> Lupa, lupa, tuba.
Omink.
Oman, Oman, taki kraj.
Dzięki.
Angel? L.
Ty jesteś taki angel.
Al, Ella.
Taki.
Baila Ella. Tańczy dutą makarenę. Alink. Allo! Jest takie słowo jak allo. Love. Love, mon. Napisz love do widzów. Ale ham.
Lotto. Co mi przyszło do głowy?
Tom. Ma zakarać om. Oma. Omar. Dobra, Filip przegrał. My kończymy ten odcinek. Elo, nara.
Nor!